Szanowni rodacy, szanowni rodacy mieszkający w kraju, a także mieszkający na wszystkich krańcach świata. Zwracam się do Was z gorącym apelem. Gorącym apelem, byśmy wzięli w końcu, byśmy wzięli w końcu los własnej ojczyzny w własne ręce. Szanowni rodacy, czy nie mamy dość oszustwa nas wszystkich przez dwadzieścia pięć lat? Czy nie mamy dość tych wszystkich partii rządzących, które przez dwadzieścia pięć lat rządziły? Czy nie mamy dość tego wszystkiego, co robi się wszystko przeciwko narodowi polskiemu? Przyszedł czas w tych wyborach, wyborach samorządowych, a potem w wyborach do Sejmu Rzeczpospolitej, by naród, prawdziwi patrioci wzięli los w swoje ręce, by w końcu ojczyzna, jaka ma imię Polska, była w rękach prawdziwego Polaka, prawdziwego patrioty. Nie możemy dłużej trwać w tak zwanej niedoli i w niemocy. Trzeba zrobić wszystko, by odzyskać naszą ojczyznę. Tak jak zawsze powiedziałem, odzyskać Polskę dla Polaków. Nie może być tak, że Polak za chlebem i pracą wyjeżdża do pracy za granicę. Nie wyjeżdża do pracy za dobrobytem, nie wyjeżdża za granicę za dobrobytem, tylko wyjeżdża za chlebem, po to, by utrzymać własną rodzinę. Czy nie mamy dość tej niemocy? Czy nie mamy dość tego wszystkiego, co się dzieje w naszej ojczyźnie? Szanowni rodacy, czy nie mamy dość tych afer? Czy nie mamy dość głodnych dzieci, które idą do szkoły? Czy nie mamy dość płaczących, żebrzących emerytów? Czy nie mamy dość tej sytuacji, że umierają nasze dzieci, nasi rodzice i emeryci w ośrodkach zdrowia, bo służba zdrowia jest niedziałającą? Tak, ja, Piotr Rybak, a także mój przyjaciel Paweł Kukiz, mówimy dość tego, dość tej patologii. Dlatego mówimy do was, narodzie, narodzie Polski, ukochani rodacy, obudźcie się. Czas najwyższy walczyć o własną ojczyznę. Pamiętajcie, że największa sitwa, jaka jest, jest sitwa na dole.
Sitwa tam w urzędach miasty, miasta, miast, w urzędach gmin. To musimy od samego początku już teraz rozwalić, zniszczyć tą sitwę dla dobra. Dla dobra naszych dzieci, naszych wnuków, a także póki my żyjemy, dla dobra nas wszystkich. Nie możemy dalej trwać w tej niemocy. Wzywam was, wzywam was wszystkich, a także wzywam młodych ludzi, młodych patriotów. Nie wyjeżdżajcie za granicę. Zostajcie w własnym kraju, w własnej ojczyźnie, Polsce, bo tu jest wasze miejsce. Ale żeby tu było wasze miejsce, musicie walczyć o tą Polskę. Ja, Piotr Rybak i Paweł Kukiz nie zwyciężymy sami tej Polski, dopóki wy i będziemy was mieć wsparcia. Potrzebujemy was, ukochana młodzieży, kochani studenci, byście wspólnie z nami zaczęli walczyć o własną ojczyznę, o naszą ukochaną ojczyznę. Wiecie wszyscy, szanowni rodacy, w Polsce i za granicą, szanowni patrioci, jak Polska została bardzo zadłużona. Ten ostatni rząd, ten rząd P O P S L, ten rząd zdrajców narodowych dalej próbują przekładać, układać i dalej manipulować narodem polskim. Zobaczcie, ta czerwona kunda, tak, to nie jest premier Rzeczpospolitej, to jest czerwona kunda, zdrajca narodowy. Najpierw zdradził cały naród, zniszczył wszystko, co było zniszczone, co można było zniszczyć, a teraz, wiedząc o tym, że już nie ma szans, że naród kiedyś go rozliczy, uciekł, uciekł do Brukseli. A my dalej patrzymy na to wszystko i podziwiamy. Tak, premier będzie przywódcą Euro- Unii Europejskiej. Jakiej Unii Europejskiej? Ta ryża kunda, bo to nie można powiedzieć, że to był premier Rzeczpospolitej, uszykował sobie na koniec dwóch kadencji, której rządził niemrawie przeciwko narodowi polskiemu, znalazł sobie piękną posadkę. Zabrał z sobą między innymi kochanicę, bo przecież to jest proste, ktoś kto widzi to, to widzi, gdzie się kręci ta piękna blondyneczka. Tak, to jest prawda.
Mówię otwarcie, otwarcie i nie boję się tych słów wypowiadać bardzo wyraźnie, że ten rząd, ten rząd P O P S L to byli zdrajcy i są zdrajcami narodowymi. Ale także w przeszłości inne rządy nie były lepsze. Dlatego przyszedł czas, czas obecnej właśnie w wyborach samorządowych, a potem do Sejmu Rzeczpospolitej, by ten układ, by ten układ w końcu ten beton zniszczyć. Dlatego proszę was, proszę was, narodzie polski, proszę was, wszyscy rodacy na całym świecie, poprzyjcie, poprzyjcie wszystkie komitety, komitety, które nigdy do tej pory nie były przy rządach. Po, poprzyjcie komitet w tej chwili yy, Wspólnota, który został zawiązany na podstawie wszystkich stowarzyszeń patriotycznych w Polsce. Jest tych stowarzyszeń ponad sto pięćdziesiąt. Wobec tego bardzo prosimy, poprzyjcie ten, ten komitet Wspólnota. Poprzyjcie także, szanowni rodacy, gdy macie także inną alternatywę, Ruch Narodowy. Poprzyjcie także Nową Prawicę, bo musimy coś zrobić i zmienić tą Polskę. Bo nie możemy popierać tych partii, które zdradzały nas przez dwadzieścia pięć lat, które rządziły tym krajem. Dlatego proszę was, i ten mój apel, apel jak gdyby kieruję do was wszystkich rodacy, do rodaków w Polsce, do młodzieży, do studentów, do przedsiębiorców, do profesorów, a także do księży polskich. Poprzyjcie i idźmy razem, razem wspólnie do wyborów w jednej liście wyborczej. Wspólnota. Zróbmy ten krok dla Polski, bo on jest najważniejszy. Dlatego proszę was i apeluję po raz ostatni już chyba, bo już tyle apeli, ile raz, ile razy do was rodacy zgłaszałem i prosiłem was, tak teraz proszę was, zróbmy coś, zróbmy coś dla nas, zróbmy to dla naszych dzieci, dla naszych wnuków i dla przyszłości Polski. I zawsze, zawsze zwracam się na koniec do polskich rolników. Jestem synem chłopa. Zwracam się także do samoobrony. Nie macie teraz przywódcy, bo was przywódca został zamordowany. Idźcie wspólnie z nami.
Bo Polska jest jedna. Polska jest najwyższą wartością, jaką w naszych sercach jest zapisane. Tak, kochani rodacy, tak, kochani rolnicy, w waszych i naszych sercach zapisane jest Bóg, honor, honor i ojczyzna. A w tych wszystkich partyjnych partyjniakach napisane jest uposażenie partyjne i afery. Dlatego my dzisiaj, już teraz i w tym roku musimy skończyć z tym wszystkim. Musimy ich rozliczyć, ale nie rozliczymy, kiedy naród nie weźmie w ręce swoje losy ojczyzny. Dlatego powiem to, co zawsze powiedziałem i mówię na koniec. Niech nas Bóg prowadzi do zwycięstwa. Niech nas Bóg wspomaga w naszych poczynaniach. Niech Bóg zawsze nas prowadzi tam, gdzie jest dobro naszej ojczyzny. Dziękuję bardzo za uwagę.